Siemanderko, znowu ja, szybki poradnik, a więc tak, jeśli wam furka nie chce odpalić, a nie macie komputera i nie macie jak zdiagnozować, co jest nie tak, kręci jak pojebany, ale nie chce odpalić, to najprostszym przykładem to jest odkręcić, ściągnąć sobie plasticzek, odpiąć wężyk od paliwa i zobaczyć w trakcie kręcenia, czy paliwo nie idzie. Jeśli paliwo nie idzie, no to najprawdopodobniej zdechł czujnik położenia wału. <clears throat> Czasami jest też tak, że nawet prądu na świecę nie da. Ale najczęściej paliwko. Tam mamy węże też od paliwa, więc można odpiąć jeden od baku i zobaczyć, czy paliwko idzie, ewentualnie ściągnąć z tyłu kanapę i posłuchać. Jeśli pompa nie chodzi, a nie macie komputera, żeby zdiagnozować, to najczęściej lubi umrzeć czujnik położenia wału. To jest właśnie siostry Turek. Ja zdiagnozowałem, że czujnik położenia wału umarł, ale miałem komputer, więc podpiąłem. No i okazało się, że tak, czujnik położenia wału. No i mamy tutaj nowy. Czekaliśmy na tego cwela 2 tygodnie. 2 tygodnie czekaliśmy na takie gówno i to jeszcze jakiś zamiennik, kurwa. Zamiennik wpierdalaczy makaronu. Także tak, no i czujnik położenia wału jest łatwo dostępny. Znajduje się pod autem. Do tego potrzebny nam jest imbusik. Imbusik o numerze 5. I gdzie jest ten czujniczek? Czujniczek leży pod autkiem. Już wam pokażę gdzie. O, w tym miejscu. Już śrubę mam odkręconą. Nie ma problemu się do niego dostać, każdy może. I zaraz podchodzę do wymiany. W moim przypadku nawet komputer powiedział, że czujnik położenia wału, ale jeśli nie macie komputera, żeby zdiagnozować, to albo nasłuchać pompkę pod tylnym fotelem, albo odpiąć sobie wężyk od pompy pod maską, spróbować zakręcić. Jeśli paliwo nie idzie, to najprawdopodobniej czujnik położenia wału. Ja już się tu w Islandii przez 14 lat owymieniałem tych czujników tyle, że masakra, a jeszcze ani raz mi się nie zdarzyło, żebym wymieniał pompę paliwa. Więc Jakoś to jest w takim bądź razie. Jakiś to przykład, że raczej w 90 kurwa 8 przypadkach na 100 czujnik położenia wału umiera. No i teraz tak, wychodzimy spod auta, gasimy kamerkę. Gasimy kamerkę i taki szybki poradniczek. Wymienię ten czujnik. Jak wymienię, to odpalamy. Także dzisiaj nie ma dużo. Szybka awaria, 2 tygodnie czekania na czujnik. No ale zaraz turas będzie śmigał. Pozdro. Czujniczek wyjęty, zajęło to dosłownie 5 minut. No jak widać, przebieg 220 tysięcy, oryginalny Kaudi. No i musiało umarnąć, bo jak komputer wyświetla błąd, że brak połączenia z tym czujnikiem, no to trzeba wymienić. No i teraz jaki jest cwancyś? Cwancyś jest taki, żeby się dostać do złączki. Tu złączka jest tu z tyłu za silnikiem. O, widać ją. Ją jest dość ciężko namierzyć. Ale jak widać, ładnie rozpiąłem, nic nie urwałem, bo wszystkie złączki we wagu mają takie same. Także mogę teraz zamontować nowy czujniczek, spiąć to ładnie, próba startu, usunąć błędy, będzie jeździć. No, także taki krótki poradniczek, jakby wam furka nie chciała w ogóle zapalić, a nie macie komputera diagnostycznego, zwalić wężyk od paliwa na listwie. Macie tutaj wąż od paliwa, możecie tego odkręcić, nawet choćby popuścić. Jeśli to popuścicie i będziecie kręcić rozrusznikiem, a stąd nie będzie psikało w ogóle paliwem, znaczy, że czujnik położenia wału. To jest najczęstszy problem tych samochodów. No, trzeba zwalić tutaj rurę od filtra, leży sobie tam i tam się idzie dostać do wszystkiego. Także szybka, prosta diagnoza. Akurat u mnie komputer powiedział, co jest grane, więc nie musiałem w ciemno, ale od razu sam doszłem do tego, że pompa paliwa nie działa, więc albo czujnik położenia wału, albo pompa paliwa. Zanim zdążyło zrobić diagnostykę, to już wiedziałem, co mu dolega.
No, także wkładamy i próba startu.
Kawa się wyjebali.
No, Turek już zapierdala, robimy skana kompem.
Kawa, wszystko, kurwa, muszę to wszystko.
No i wszystko jest świetnie. Pousuwamy błędy. Pojeździć chwilę po mieście, bo auto stało 2 tygodnie, to bateria rozjebana. No i tak jak mówię, szybka diagnostyka, jeśli się wie gdzie popatrzeć, to wiadomo co jest zjebane. Wymienić, nareperować. Teraz akurat ABS-a komputer czytał. Bebeszek pusty, za to tak fajnie miauczy. Jak dzika sucz, kurwa. No, dobra, zrobimy diagnostykę, to by było na tyle. Dzięki wszystkim i do następnego. Krótki poradnik, jak Tureczek nie odpala, co może być. Pozdro. No i cyk, Turas pojechał, nareperowany. Usunąłem wszystkie błędy. Haha, to jest kurwa to. Wymiana takiego czujnika trwa, żebym was nie skłamał, około pół godziny samemu. Nie więcej. Także gdybyście mieli taki problem, to pierwsze sprawdzić, czy nie ma paliwa. Jeśli nie podaje paliwa, a nie macie komputera diagnostycznego, no to 90 kurwa 8 przypadków na 100 czujnik położenia wału umiera. Także pozdro wszystkim. Dzięki i do następnego.